Witam serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak zawiązać lupę na plecionce, na strzałówce, tak żebyśmy mieli dużo łatwiej wymienić ciężarek spomba. To jest klasyczna lupa. Jeżeli byśmy chcieli tutaj wymienić ciężarek, po kilku rzutach to się zaciska, naprawdę jest ciężko otworzyć tą lupę. Tutaj mamy metodę, którą ja uwielbiam używać. Jest to tak zwana lupa z ogonkiem. Wystarczy pociągnąć i już mamy otwarte. Nieważne, jak mocno zaciągniemy, i tak nam się otwiera. Czyli załóżmy, że to jest nasza strzałówka, plecionka główna. Składamy ją. Robimy pętelkę. Przekładamy dwukrotnie. Zaciskamy. I teraz mamy zwykłą podstawową. Jeżeli chcemy zrobić z ogonkiem, tak samo jak poprzedni węzeł, tylko teraz robimy go około centymetra. I to nam daje szybką wymianę ciężarka spomba. Dzięki bardzo, do usłyszenia.